Nie, to teraz nie odbiera. Hmm? Mówił dzwonić, teraz nie odbiera.
Co? Jaka piosenka? Jaka melodia?
Ty posłuchaj. Włącz myślenie, wyłącz telewizor. To się nazywa.
Co?
Piosenka się nazywa Włącz myślenie, wyłącz telewizor. Erdziu R D K. Taki hip-hopowy jest raper.
To Adam trzeba?
Nie, nie, nie. To nie on. Yy, sobie ustawił, wiesz, sygnał oczekiwania w telefonie. Jak ktoś dzwoni, to piosenkę słucha. Nie. No i nie odbiera, no. Ech.
Drink?
O, na pocztę głosową się nagraj z życzeniami, Krzysiek. Dawaj.
Eee, Adamie, dziś obchodzisz, mówisz, urodziny, imieniny.
Imieniny Adama. Nie wiem, może i tak.
Adama. Weź ten kalendarz, ja zobaczę.
Który ten?
Tak.
Czekaj, dzisiaj jest
Zem, e, to li, listopad to jeszcze.
listopad. Grudzień, dwudziesty czwarty. Adama i Ewy.
Tak, mówiłem dzisiaj.
Tak. Adama i Ewy. O cholera. Ewie życzeń nie złożyłem.
Adamie, składam tobie dużo, dużo zdrówka, radości, pomyślności. No, jak się mówi, kuferku pieniędzy, daj Boże, ale ten kuferek pieniędzy czasami cieszy, czasami nie.
No.
Bo kuferek tu jest, tu nie ma. I powiem dla ciebie, Adamie, że daj Boże, żeby to było, ale powiem tobie, nie zawsze <clears throat> te pieniążki <clears throat> są w tym kuferku. I powiem, że A najważniejsze dla każdego człowieka to co? Zdrowie. Jeżeli każdy człowiek zdrowie ma, to i ten kuferek cieszy. Jeżeli nie masz tego zdrowia, to i kuferek nie cieszy. Prawda, Rafał?
Prawda. Co z pieniędzy, jak zdrowia nie ma?
Co?
Co z pieniędzy, jak zdrowia nie ma?
Miej złoto, Rafale.
No, tak.
A jak zdrowie, <clears throat> ty czy później mieć nie mieć, będzie cieszyło ciebie?
Nie.
Będzie?
Nie, bo ból boli na przykład. To nie myślisz już wtedy o pieniądzach.
Mówisz, co tam te złoty dla mnie, nie?
No. No tak. Nawet jak ząb boli. Albo głowa.
Przy później głowę tobie boli.
No.
To i chorujesz na głowę.
Tak.
To tobie głowę pieniądz? Złoto?
No nie. No nie.
Myślisz, żeby modlić się do Pana Boga, Matki Boskiej, Pana Jezusa, żeby zdrowie wróciło.
Tak. I Mercedes nie cieszy. I telewizor nie cieszy.
Nic.
Nic nie cieszy.
Co, ten twój Mercedes by ci, tobie cieszyło, żeby zdrowie nie miał?
Jakby głowa bolała?
Tak.
Nie. Albo jedzenie na przykład. Nie chce się jeść, jak boli.
Tak.
No.
To co? Cieszyłby się?
Ząb na przykład boli.
Ale cieszyłby się?
No. Nie chce się jeść. No nie. No nie. No.
Prosić Boga, żeby przestało to boleć.
Zgadza się.
Żeby wróciło do, do zdrowia.
To tabletkę też można wziąć przeciwbólową, Krzysiek.
To ząb to... Ale czasami pomoże, czasami nie.
No. Czasami nie pomoże, niestety.
Czasami trzeba iść usunąć ząb.
No.
Zgadza się?
Jak, jak mocno boli, to trzeba, no.
I najważniejsze jest co u człowieka? Zdrowie.
Zgadza się.
Dziecko małe rodzi się i już ma grzech pierworodny. Zgadza się?
A od czego, Krzysiek?
Co?
Od czego ten grzech?
Przychodzi z, z ojca, z matki.
O.
Ty nawet nie wiesz.
No, w sumie nie.
Tak?
No.
I ty ten krzyż rodzinny musisz dźwigać.
Mhm. No, a widzę właśnie krzyżyk masz taki tutaj elegancki.
Z Ameryki.
A zamiast Jezusa jest orzeł.
No.
Czy ptak jakiś?
Tak?
Jakiś ptak. No.
A na drugiej stronie Pan Jezus.
A na drugiej stronie jest
Miecz.
miecz?
Miecz.
O.
Waleczny miecz.
Mhm. Mm. No.
A Pana Jezusa i Boga masz tu.
Mhm. W sercu.
Jeżeli w sercu nie będziesz miał tych trzy osoby świętych, to nic nie warte tobie.
Mhm.
I zdrowia.
Mhm.
Zgadza się?
No zgadza się.
Bo oni dają dla każdego człowieka pierwsze co?
Co dają?
Nie wiem, co dają. Co dają?
Zdrowie.
Aha.
Nie wiesz?
No nie, zdrowie to jak żyjesz zdrowo, to masz, jesteś zdrowy, no.
Ale od kogo dostajesz zdrowie? Od Boga, od Pana Jezusa, od Matki Boskiej. Od tych trzech osób.
No.
Co? Co no? Co no?
No bo jak nie żyjesz zdrowo, to cię coś boli, no.
Nie. Jeżeli Bóg da ci zdrowie, to żyjesz zdrowo.
No.
A jeżeli nie da, to nie żyjesz zdrowo.
A to tak, Krzyśku, jak mówisz teraz, jakbyś nie miał w ogóle wpływu na to, czy jesteś zdrowy, czy nie.
Słucham?
Mówisz tak, jakbyś ty w ogóle nie miał wpływu na to, czy jesteś zdrowy, czy nie. Bo to mówisz, że Bóg daje.
A, a kto daje? A kto daje?
No, Bóg daje zdrowie.
A do kogo? Przepraszam bardzo. A do kogo o zdrowie prosimy?
Ej, prosimy, tak, ale...
Ale do kogo prosimy?
Ej, Krzyśku,
Nie, do kogo modlimy się?
do Boga.
I do kogo jeszcze?
Do lekarza.
Nie.
Tak, żeby uzdrowił cię.
Nie. Nie, lekarz to. Ale który lekarz?
Który?
Tak.
No jakiś dobry najlepiej.
Ten co po ziemi, czy ten co na krzyżu?
To wiesz, to zależy, jedni próbują do tego.
E, nie, odpowiedz. Ten co na po ziemi chodzi, czy na krzyżu?
A mi o co innego chodzi. Na przykład jesteś zdrowy, ale...
Twoje nagranie osiągnęło maksymalną dopuszczalną długość. Wiadomość została wysłana.
No i dobrze.
Dziękujemy za skorzystanie.
A co?
Czekaj, jeszcze raz spróbujemy do niego zadzwonić. Może teraz odbierze. Chodzi mi o to, że na przykład jesteś zdrowy, ale na przykład pijesz dużo alkoholu. I co, będziesz zdrowy?
Nie.
Rozchorujesz się.
No.
Czyli masz wpływ na swoje zdrowie, nie? Też ty.
Ale pierwsze daje zdrowie. A kto? Bóg, Pan Jezus, Matka Boska.
No, no dobrze, dobrze, ale człowiek też o to dba albo nie dba.
A bo Pan Jezus dał rozum, wolę i sumienie.
O właśnie, tak jest. Zgadza się. No, także, no.
I powiedział, człowieku, rządź się sobą.
No. No tak.
Dobrze powiedziałem?
No dobrze powiedziałeś, no.
A kto daje? Dał? To? Pan Bóg, Pan Jezus, Matka Boska.
Tak.
Bo tobie tata nie dał, mama nie dał.
Życie?
Nie. E, i życie wszystko.
Zdrowie? Ty, no w sumie rodzice dają życie jednak, nie?
Rodzice tylko opiekują się nami.
No.
E, i karmią.
Tak.
Patrz, jak ty byłeś malutkie dziecko, ja...
Tak. Tak.
Co piłeś u matki?
Mleko.
Z czego?
Z piersi?
No.
No.
Ja też.
No, no tak, no każdy niemowlak, no.
Każdy. Czy chłopiec, czy dziewczynka, każdy pije mleko.
Tak. No.
Je, ten pożywienie, zobacz, Matka Boska tam wisi.
Tak. No.
Kogo karmi piersią?
Yy, Jezusa.
No.
Tak.
On się narodził malutki, tak jak my.
No tak.
Byliśmy, tak? A był duży?
I to jest właśnie święto dzisiaj narodzenia Jezusa.
Pana Jezusa.
Tak jest.
Jego święto jest.
Tak jest. Tak.
I to najważniejsze święto.
Tak.
W kościele i, i, i państwowe. To nie ma... I są...
Yy, nie, Krzyśku, w kościele najważniejsze święto to jest jak Jezusa ukrzyżowali i zmartwychwstał.
Jak?
I ukrzyżowali go i zmartwychwstał. To jest ważniejsze święto niż jego urodzenie. No Wielkanoc jest ważniejsza.
A pierwsze co? Co pierwsze?
No najpierw musiał się urodzić, no.
No, to to ważniejsze święto.
To znaczy ludzie w ogóle chętniej obchodzą Wigilię niż Boże Narodzenie, bo jest fajnie, bo są prezenty. Choinka jest. No.
Choinka to nie wszystko.
No, prezenty.
To tylko, wiesz, takie choinkę te światełko to, to jest, że dla nas, że my się cieszymy.
No. Mhm. Mhm.
Że mamy światło od Chrystusa.
Tak.
Ale to nie prawdziwe światło. Prawdziwe światło to jest na niebie.
Mhm.
Zgadza się?
Prawdziwe światło?
Tak. Zobacz, ty weź sztuczne światło, a weź jak Panie zapali lampę swoją.
Tak. Yy. Ale, ale ważniejsze jest teraz sztuczne światło, nie?
A czemu?
No bo pod gwiazdką zaraz będzie ciemno i gwiazdka pierwsza i byś nie wysiedział, bo ciemno jednak by było pod gwiazdką.
A później będzie coraz ciaśniej.
Halo, halo Adam? O, czekaj, czekaj, bo Krzysiek chciał ci życzenia złożyć. No, mów, na głośno mówiącym. To znaczy Krzysiek ci życzenia złoży, no.
Halo Adam.
Tak, słucham cię, słucham.
E, tobie składam pierwsze, licz.
<laughs>
Pierwsze zdrowia. Bo najważniejsze jest zdrowie. Drugie, radości w życiu. Trzecie, znalezienie kobiety. Czwarte, dużo, dużo pieniążków. Czwarte, piąte, spokoju życia i w Duchu Świętym. E, teraz piąte, szóste. A żeby to, co pragniesz, i żeby pogodził się ze mną.
O, i to, to najważniejsze życzenie jest, Krzysztof.
Halo.
<laughs> Dla ciebie, Adam.
A ostatnie życzenie,
Aha.
żeby zawsze przyjeżdżał do mnie. Przyjeżdżał.
Zawsze?
Zawsze.
A to...
Koniec życzeń. Noworoczny, e, świąteczny i noworoczny. I życzę Tobie Boże, Bożego, Bogu...
Dziękuję ci za super życzenia. Naprawdę super są. Bardzo fajne, bardzo mi się podobają.
Nie wiem, skąd to wymyśliłeś, ale bardzo dobrze ci wyszło.
A ja pamiętaj, ten Adam, przypomnij sobie, jak pis, pisałeś e, expose wyborcze, ja napisałem swoje i ty mnie powiedziałeś, powiedziałeś, a ja przyjechałem z mamą wtedy. A to było tam w dziupli na Kilińskiego, przypomnij sobie.
No.
I, bo ja pamiętam, Kilińskiego siedem to było.
Tak.
I ty powiedziałeś tak. A skąd ty to wymyślałeś takie expose wyborcze? A mnie daje to wszystko rozum, wolę i sumienie i jeszcze zdrowie trzy osoby święte. Bóg,
I, i Duch, Duch Święty.
Bóg, Pan Jezus i Matka Boska.
Syn, syn.
Dziś, jak ty powiedziałeś, malutki Pan Jezus, który dziś się,
To zaraz będą święta, kurwa, to będziesz kurwa gadał do kurwa do, do rana chyba.
który dziś się narodzi się o dwudziestej czwartej godzinie.
Już zaraz kończymy.
Kurwa, tutaj nic nie ma, kurwa, to nie będzie świąt żadnych.
No i muszę tym, tymi życzeniami.
Zdrowia życzę ci, Krzysiu, żebyś dobrze żył, żebyś nie musiał nikogo łajać, krzyczeć, żeby było dobrze po prostu.
No i zapraszam ciebie, Adamie. Halo.
Halo, halo, słucham cię, słucham.
I zapraszam ciebie do siebie.
Kiedy, co, jak? Mów.
A możesz na drugi świąt przyjechać, albo na... Możesz przyjechać z Rafałem K. Mogę powiedzieć Kosnu.
Dobrze, ja będę się e, z Rafałem K. uzgadniał i coś może wymyślimy, dobra?
Dobra, dobra.
Może gdzieś by pojechali, może ten by artysta, o, e, ten e, zawiózł nas by gdzieś.
No Jezu, kurwa, to będziesz gadał? Jest godzina, zaraz będzie kurwa piętnasta, kurwa. Zaraz ciemno, kurwa, tutaj nic nie ma, będziesz siedział, kurwa.
Dobra, Adamie, kończę, bo już...
Pozdrawiam, dzięki bardzo wielkie.
Dzięki, kurwa, dzięki, kurwa.
Dobra, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
W twojej czapce.
Muszę kończyć, bo, bo muszę...
Wigilię musisz szykować.
A ja idę, kurwa,
Tak jest.
Trzymaj się, Krzysiek, trzymaj się, trzymajcie się wszyscy.
kurwa, Wigilię.
Dobra, na razie.
Dobra, wesołych świąt, Adam, i do usłyszenia. Do zobaczenia, no. Na razie.
No na razie.
Cześć.
Też na razie.
Co to jest?